Mam 33 lata, 20 lat kredytu.
F5.
To dla twojego starego. Pomóż mi!
Już dupa jego? Czy kurwisko?
Za wysoko jest ten miecz.
Teraz sobie go wsadzę do dupy, widzowie. Dziewczyny są już bezpieczne, wszystkie różki uwolnione. Teraz z tymi czarodziejkami umówimy się na spotkanie z Eredinem, a potem go zabijamy. I mamy to. A spisek jeszcze. No to spotkamy się tu z dziewczynami. Potem pierdolony spisek. I zabijanie Radowidwida. Radowidwid. Chodź, Zoltan, na górę, mamy spotkanie. Dziewczyny już czekają na nas. One są chyba na dole. Nie, na górze.
Geralt?
Co jest?
Co się stało?
Jeszcze nic, ale coś się kroi. Filipa i Margarita chcą ze mną rozmawiać.
Powiedziały o czym?
Nie, ale się domyślam. Założę się, że mają wobec mnie jakieś plany i właśnie chcą mi je łaskawie wyłożyć.
Dasz sobie radę sama, elo.
Nie ma się czego bać. Po prostu idź tam i wysłuchaj, co mają do powiedzenia.
A jeśli będą mnie chciały do czegoś zmusić?
No to rób, co będą kazały.
Nie wierzę, żebyś im na to pozwoliła. Margaricie zawsze zależało tylko na rozwoju nauki, więc nie bój się, że zechce cię wciągnąć w politykę. Z Filipą będzie trudniej. Jest ostrym graczem, ale szanuje ludzi o własnych poglądach. Jeśli coś ci zaproponuje i stanowczo jej odmówisz, na pewno to uszanuje.
Dzięki, Geralt.
No idź już i nie daj im za dużo czasu na ustalenie strategii.
Nie poszedłeś z nią?
A po co?
Jeśli mają ją traktować poważnie, nie mogę jej trzymać za rękę.
Właśnie. Idealna strategia. Jestem kotem.
Słusznie. Dobrze zrobiłeś.
A ty masz super srakę.
Spokojnie, da sobie radę.
Rita nie zrobi jej krzywdy, ale Filipa potrafi być bezwzględna.
Ciri radziła sobie w trudniejszych sytuacjach.
Fakt. Udało nam się wpoić jej kilka zasad i umiejętności.
Zgadza się, więc nie ma czego się bać.
Racja. Tylko zerknę.
Już myślałem, że nigdy tego nie zrobisz. Daj rzucić okiem.
Chyba śnisz.
Co widzisz?
Filipa peroruje. Ciri chodzi od ściany do ściany. Zatrzymała się. Coś mówi. Filipa blednie.
Pewnie jej powiedziała do słuchu. Brawo, Ciri.
Cicho, wychodzi. I co?
Podsłuchiwaliście?
Tak.
Nie.
Widzę, że nic się nie zmieniło.
Opowiesz nam, o czym rozmawiałyście?
Wolałabym nie. Przynajmniej na razie.
Oczywiście, nie naciskamy.
Przejdź się, odetchnij, potem musimy płynąć na Skellige. A Avallac'h już czeka w porcie.
Jasne. Niedługo przyjdę.
Ja tylko...
Lepiej idź do Avallac'ha, podobno chciał się z tobą widzieć.
Okej. Kolejne punkty i rozwój mojej postaci. Jestem coraz mocniejszym Wiedźminem.
Dałabym ci zniżkę.
Chuj ci kurwa w drewnianą skrzynię. A więc spotkanie z Avallac'hem. Zrobić spisek, bo to ostatnia szansa. Spisek, koniec gierki i w końcu Liga Legend. I Yasuo na midzie. Kto chce Yasuo na midzie dzisiaj zobaczyć? Wszystkie kurwy pasują. Jest, to jest to. Racja stanu. No a mi się wydaje, że to w chuj ludzi czeka na Ligę Legend, kurwa, zajebisty klimacik.
Muta.
I na kartkach będziemy sobie rysować postacie, kurwa, ty. Tak, no ja na razie mam drugi poziom kota. O, mamy spotkanie z Dijkstrą. O, Doker.
Nudzisz się, co?
A więc spisek i morderstw.
Chuj tego kurwiego syna chciał mnie...
O.
Łże! Nie wrobisz mnie w to, Danwind!
Co jest?
O co chodzi?
Kurwa, jeszcze jeden nieludź.
Cisza! Załatwimy sprawę szybko. Mamy tu takie małe wiedźmińskie zlecenie. Bierzesz?
Jak małe, to może mi się nie opłaca.
Opłaci ci się, o to się nie bój. Tylko załatw to szybko, bo już dość czasu straciłem na tych dwóch. Mają wspólny magazyn, w którym zagnieździł się potwór.
Sam się zagnieździł? Tyś go tam wpuścił. Miał mi łeb urwać, żebyś ty mógł położyć łapę na moich towarach.
Nie odwracaj kota ogonem, kurduplu!
Uhuhu, poważne oskarżenia.
Nie obchodzi mnie teraz, kto komu gula czy inną strzygę podłożył. Trzeba się pozbyć potwora i tyle. No to jak będzie, Wiedźminie?
A, dobra, niech będzie.
Zajmę się tym.
Nie zgadzam się! Nieludź będzie z nieludziem trzymał! Zaraz mi tu jeszcze obaj udowodnią, że to nie gul, tylko moja własna babka nieboszczka.
Może to ona. Ja tam się po czwarze nie przyglądałem.
Zamknijcie się, bo jak Wiedźmin potwora ubije, to wam jeszcze kontrolę w magazynie zrobię.
To nie będzie konieczne.
Odsunąć się.
Kto tam?
Wiedźmin.
A, kurwa, nie to wejście.
Chodź.
Poczekaj, zaraz będę.
Szef czeka na górze.
Pani, to niech poczeka. Zadanie, tak? Poboczne, to było tutaj? Przesuń się. Tutaj. Stworek, mały stworek, tak?
Dziwne. Nekkery rzadko zapuszczają się gdzieś w pojedynkę.
I co, załatwiłeś potwora?
Tak.
Wiedziałem, że najszybciej będzie Wiedźmina nająć. I co, udało ci się ustalić, skąd się tam wziął?
Umawialiśmy się, że mam zabić potwora, a nie prowadzić dochodzenie.
Tak, ale gdybym nie musiał się babrać już w tej sprawie, dorzuciłbym coś ekstra. To dla ciebie. A my idziemy do garnizonu porozmawiać z kapitanem.
Okej, i tylko tyle?
Już on ustali, o co w tym wszystkim chodzi.
Huh.
Ale znowu zrobiłem zadanie. Kolejny poboczniak. Jestem dobry w te gierki, kurde. Nie dziwię się, że ludzie mają mnie za dobrego streamera. Jest Dijkstra?
Skoro nie chcesz gadać, to chociaż polej. Uszy od tego
Pewnie na górze stoicie. A, jest. Siemanko!
Wiedźmin. Wreszcie. Jesteśmy w komplecie.
Mhm, raczej w dupie. Po co nas wezwałeś? Radowid siedzi na statku jak siedział, a tam go nie dorwiemy, mówiłem przecież.
Spokojnie, wpadłem na pomysł, jak go wyciągnąć na suchy ląd. Ale po kolei. Zacznijmy od wyznania grzechów. Wygadałem się z planem przed Filipą Eilhart. Mea culpa. Brawo, kurwa, brawo. Dobra, nic takiego się nie stało. Mości czarodziejka nie uprzedzi go przecież. Więcej, najchętniej pomogłaby nam go zabić. Oczywiście nigdy się na to nie zgodzę, ale Filipa mnie zainspirowała. Moja muza.
Zainspirowała do czego?
Cierpliwości, zaraz przejdę do meritum. Geralt, dobrze kojarzę, że Radowid zlecił ci odnalezienie Filipy?
Tak, ale nie zrobiłem tego questa. Jakoś mi się to po prostu nie umknęło mi to.
Ale jedyne, co im się udało wtedy znaleźć, to jej kryjówka. Do czego zmierzasz?
Możemy wykorzystać Filipę. Bez jej udziału, za to z twoją pomocą. Radowid spodziewa się przecież, że przyniesiesz informacje na jej temat. Wystarczy, że wspomnisz imię Filipy. Powiesz, że wpadłeś na jej trop. A on połknie haczyk, spławik i jeszcze kawałek wędki upierdoli.
Hehe.
Załóżmy, że Radowid mi uwierzy. To wcale nie jest takie oczywiste. Co dalej?
Powiesz mu, że znalazłeś kryjówkę Filipy. W jakimś miejscu, w którym łatwo zorganizować zasadzkę. Sugestie? Most na Wyspę Świątynną. Zabudowany. Dużo zaułków, bram. Łatwo go odciąć od reszty miasta.
Dobry pomysł. Podzielę swoich ludzi. Połowę postawię na jednym końcu, połowę na drugim przy bramie, a na środku wes z solidną kuszą.
Widzisz, Geralt? Jedyne, o co prosimy, to żebyś zaprosił Radowida na przechadzkę, przyprowadził na most.
To będzie wszystko na mnie, bo ja go wystawiam.
A my zajmiemy się resztą.
Będzie lipa.
To jak? Wchodzisz w to?
No dobra, wchodzę, ale przedtem muszę zjeść kaktusa albo rulka, albo świderka.
Chodzę. Tylko co po zamachu. W mieście będzie gorąco. Trzeba będzie gdzieś przeczekać.
Już o tym pomyślałem. Pamiętasz teatr Madame Iriny? Stoi teraz opustoszały. Nikt tam nie zachodzi. Będziemy tam na was czekać. Z talarem.
Czekać? Co, nie chce się wam nadstawiać własnych karków?
No nie o to chodzi. Widzisz, mamy z Dijkstrą wiele zalet. Ale do bicia to się nadajemy jak na konkurs piękności.
Aha.
Spokojnie, Geralt. Moi ludzie są zaprawieni w boju, poradzą sobie. Tylko podprowadź im króla.
Zrobię, co mogę. Gdzie teraz cumuje jego okręt?
Za rogiem w nowigradzkim porcie. Obyś zastał Radowida w dobrym humorze.
O nie! Ta sowa obserwuje nas. No ale nie wiem, ta sowa chyba rozpierdoli się na nas. Miała jedno kurwa pancerne oko kurwa ze kryształu.
Filipa? Co tu do cholery robisz?
Geralt, nie zadawaj pytań, na które znasz odpowiedź, bo wychodzisz na głupka.
To ty byłaś.
Podsłuchiwałam wasze obrady, oczywiście. Z wielkim zainteresowaniem i lekkim zdziwieniem.
A co cię tak zdziwiło, jeśli można wiedzieć?
Wasza naiwność. Naprawdę myślisz, że Radowid da się nabrać na taki ordynarny wybieg?
Może być ciężko, ale jakoś sobie poradzę.
Może być ciężko, ale jakoś sobie poradzę.
Cóż, mam nadzieję, że nasze starcie z Dzikim Gonem potraktujesz poważniej.
Filipa, po co mi to wszystko mówisz? Tak się o mnie troszczysz?
Ona chce nam pomóc.
Nie, tak mi zależy, żeby Radowid zginął. Nie chcecie, żebym wam pomogła. Trudno, ale przynajmniej tego nie spieprzcie. Masz, weź to.
Pierścień. Rubin z wyrzezanym redańskim orłem.
Należał do Wizimira, ojca Radowida. Jeśli mu to dasz, uwierzy, że mnie złapałeś. Może ci nawet zaufa.
A jaki jest haczyk?
Nie ma żadnego.
Za dobrze cię znam, Filipa. Ty zawsze coś knujesz. Zawsze próbujesz upiec dwie pieczenie na jednym ogniu.
Tym razem wystarczy mi jedna.
Ej, minus 25% z kodem PARIS25 na cały koszyk plus szansa na wygranie sztabki złota na szawie?
Głowa Radowida. Powodzenia, Geralt. Przyda ci się.
I trzeba to sprawdzić, widzowie. Musisz to kliknąć, bo stary zaraz zjem gówno, mordko, szybko. No dobra, biegnę w takim razie na wywiad, na wywabienie Radowida z tego okrętu. Ale wykrzyknik szaf, klikasz linka, byłoby zajebiście. Albo w baner, no ale no dobra. Widzę, że macie mnie w piździe. Jest jego okręt, zobaczcie jaki wielki, dorodny, jakie ma żagle. Te żagle wyglądają niczym prześcieradła. Albo bielizna waszych ziomali. <laughs> Zobacz na te wielkie, można powiedzieć, gigantyczne płachty. Dobra, F5. Zobaczymy, jak pokieruje mnie ten quest i co się wydarzy. Przepraszam?
Obserwuję was. Kurwa! Co ty se myślisz? Ej, ty!
Ale spokojnie! Au! Dobra, przecież nic się nie stało. Aha, nie, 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 wczytujemy, wczytujemy. Tą grę mogłem przejść tylko z pomocą moich widzów i przyjaciół.
Potrzebna była potężna magia, więc Triss i Yennefer wiedzący postanowili odciąć króla Dzikiego Gonu od wsparcia w jego własnym królestwie.
Tymczasem Awalach zrobił w Novigradzie kilka lach. I zarobił trochę nilfgaardzkich koron na jego dalszy plan.
Wraz z Geraltem wyruszył na wyprawę przez inne światy, do miasta.
I patrz, tu jest... O.
Wiedźmin Geralt, czego chcesz?
Audiencji. Mam nowe informacje o Filipie Eilhart.
Oddaj broń.
Szczerbaty, kurwa, otwierał mnie jedno piwo na tej łajbie.
Wasza wysokość, Wiedźmin. W sprawie Filipy Eilhart.
Obyś tym razem miał coś lepszego niż magiczne kryształki.
Spokojnie.
Wiem, gdzie ona jest.
Być może. A być może chcesz mnie oszukać, jak inni.
Jestem profesjonalistą. Dbam o swoją reputację. Nie przychodziłbym do ciebie z pustymi rękoma.
Pierścień mojego ojca. Filipa stemplowała nim swoje dekrety i rozsyłała po Redanii jako słowo króla. Gdzie ona jest?
Pod twoim nosem, królu. W Novigradzie. W domu na moście prowadzącym na Wyspę Świątynną.
To czemu jej do mnie nie przyprowadziłeś?
Żeby kogoś przyprowadzić, trzeba go najpierw złapać. A ja tylko ją wytropiłem. I wykradłem jej pierścień.
Bałeś się?
Nie. Po prostu wiem, że chciałby się dopaść sam. Własnoręcznie.
Pójdziesz tam ze mną. Hubrecht! Zwołaj ludzi!
Ilu?
Wszystkich.
Zaczyna się zabójstwo Radowida.
No i? Gdzie ta Filipa?
Tak jak mówiłem, w domu na moście.
Haha, nie ma jej.
Bliżej drugiego końca.
Postawcie barykadę, żeby nikt nam tu nie wlazł. Nie chcemy niewinnych ofiar. Ani świadków. Damian, Jołke, Egbert, Frek, Kasper. Zostaniecie tutaj. Macie pilnować tyłów. I zabić Wiedźmina.
Co?
Tak nagradzasz tych, którzy ci służą?
Tak każę tych, którzy mnie irytują. Za dużo wiesz. Za często wchodzisz mi w drogę. Drażni mnie twoja arogancja. Zabijałem za mniej. Za mną!
Ja już nie żyję i gierka leci dalej, okej.
Twoje ostatnie słowo? Kurwa!
Odbić Wiedźmina, potem na Radowida. Trzymaj się! Idziemy! Z prawej go obejdź!
Jazda z nimi!
Wypruję ci bebech.
Żałosne.
W porządku?
Dzięki za pomoc.
Plan poszedł się jebać. Trudno, będziemy improwizować. Za mną, Geralt. Trzeba dopaść Radowida, zanim przyjdą posiłki.
Jazda z nimi!
Gdzie on jest? <laughs> Haha, jesteś! Suczko ty mała, mała, kurwa. Kurwa zajebie. Chodź tu.
Otwierać! Rozkazuję otworzyć drzwi!
Wystarczyło poprosić.
A więc ona chciała go dopaść własnoręcznie.
No, to wyrównaliśmy rachunek.
Wow!
A to tak od serca.
Yo! Niezłe. Ona chciała jego krwi. Tylko po co?
Wybaczcie, nie mogłam sobie odmówić tej przyjemności.
Jak ona... Skąd? Skąd, kurwa?
Podsłuchiwała nas. Wtedy w magazynie.
Co? I nie pomyślałeś, że warto nam o tym powiedzieć?
A przecież zabiliśmy go zjebie.
Chłopcy, na dyskusję czas będzie później.
No, idź tam trenuj, kurwa, gwinta.
Radowid nie żyje. Mniejsza z tym, z czyjej ręki misja wykonana. A teraz spieprzajmy, bo za minutę będzie tu gęsto od Redańczyków.
Masz rację, blondyna.
Chodźmy.
Biją dzwony, a wiecie, co oznacza?
No i co? I co? Udało się?
Udało. Chociaż nie wszystko poszło wedle planu. Ale o tym potem.
Spokojnie.
Wpierw muszę się napić i wznieść toast. Za północ! Za Temerię!
Za Temerię!
Za Temerię, kurwa!
Za Temerię. To co teraz, Roche? Partyzantka przeciw czarnym?
Dzisiaj jest Clash?
Nie. Wojna się właśnie skończyła.
Słucham? Chyba o czymś nie wiem.
Serio jest dzisiaj Clash?
Zgadza się. Widzisz, jutro w południe dowódca Armii Środek podpisze w imieniu Emhyra zawieszenie broni, którego treść ustaliliśmy z Dijkstrą.
Wow.
Czyli wtedy, w Velen, kiedy wpadłeś w ręce trolli.
Wracałem z ostatnich negocjacji, zgadza się. Emhyr zatrzyma Aedirn i Lyrię, ale w zamian za zaprzestanie partyzantki i głowę Radowida wycofa się z Temerii.
Wow, kebabu rudego, dziękuję za rajdzika, siemano. Witam moje malutkie kebabiki.
Która zostanie lennikiem cesarstwa.
Dziękuję, widziałem ostatnio artykuł o twoim kebabie, że jest bardzo pyszny.
Ale z niezależną polityką wewnętrzną, sądownictwem, administracją, wojskiem. Gdybym był poetą, powiedziałbym, że srebrne lilie zakwitną w promieniach wielkiego słońca. Ale nie jestem, więc powiem tyle, Geralt. Inaczej się kurwa nie dało.
Nie znacie Emhyra. Wykiwa was. Ogra jak dzieci.
O, nie bój się. My też mamy łeb na karku. Dijkstra na przykład.
Oho.
Jeśli to, co się ma stać, stać się musi, niechby przynajmniej stało się niezwłocznie. Gdyby ten straszny cios mógł być sam w sobie wszystkim i końcem wszystkiego. Macbeth, akt pierwszy, scena siódma. <laughs> Zawsze chciałem to zagrać, ale obsadzali mnie w roli halabardnika.
<laughs> Gruby cwel.
Geralt, zapomnij, co ci powiedział Talar. To nieaktualne. Nie będzie żadnego paktu z Nilfgaardem. Redania będzie walczyć pod moim światłym przewodnictwem, aż wygra. A kiedy wygra, połączy całą północ, łącznie z Temerią. Jak to? Nie tak się umawialiśmy. Zgadza się. Umawialiśmy się, że za cenę jednego królestwa oddamy Emhyrowi całą resztę. Ale to nie był dobry interes. Więc nie ubijemy targu.
Ty dwulicowy sukinsynu. Nie pozwolę na to!
Akurat ty, Roche, powinieneś zrozumieć, że nie mam innego wyjścia.
Niby dlaczego mam cię zrozumieć?
Bo też jesteś patriotą.
Kiwał nas gruby.
Geralt, ciebie to nie dotyczy. Możesz odejść.
Serio?
I szerokiej drogi życzę.
O. Uff, już myślałem. Ale nie pozwolę ich zabić, chociaż... Nie pozwolę ci ich zabić.
Nie pozwolę ci ich zabić, Dijkstra.
Trudno. W takim razie zginiesz razem z nimi. Zabić ich!
Końcie w koło!
Wsparcie! Dawać wsparcie! Wszystkim trzeba robić samemu!
Finał.
Kurwa, Geralt, a zawsze cię lubiłem! Zabijcie Wiedźmina! Walczcie, matoły!
I trafiłem w nią.
Zabijcie Wiedźmina! Trzeba było mnie prowokować! Walczcie, matoły!
Łódko z kurczaka. Wydropiło z Dijkstry.
Ożeż, kurwa, ja pierdolę.
Blisko było. Naprawdę blisko.
To jeszcze nie koniec. Dijkstra pewnie kazał swoim ludziom zamordować posła, który ma jutro jechać do Nilfgaardczyków. Trzeba temu zapobiec.
Wybaczcie, ale to już beze mnie, bo...
Żygasz polityką. <laughs> Rozumiem. Wpadnij do Wyzimy, jak już będzie po wszystkim. Podejmiemy cię z honorami.
Dzięki, Roche. Chociaż mogłem stanąć za Dijkstrą. Legendarne łódko z kurczaka. No nic, trzeba naprawić rynsztunek. A, mogę to zrobić tutaj, na miejscu. Nie! Nie! Znowu się zawiesiło. Nienawidzę tej gry, o co chodzi? Nie można za szybko włączać ekwipunku, to za gówno. Ciekawe, czy się zapisała gra.